W dzisiejszym odcinku Informacji Prawnych zajmiemy się tematem rękojmi oraz ustalimy, jakie prawa przysługują nam z tytułu gwarancji. Zapraszam. Przygotowując się do dzisiejszego programu, pomyślałam sobie, że to dość życiowy temat, temat rękojmi, chociaż chyba częściej przez nas nazywanej reklamacją. Czy reklamacja i rękojmia to jest to samo?
Reklamacja to jest pojęcie używane w takim języku potocznym, powszechnym. Natomiast w sensie prawnym zawsze mówimy o rękojmi. Rękojmia oznacza odpowiedzialność sprzedawcy względem kupującego z tytułu wad i fizycznych, i prawnych sprzedawanego towaru.
Jakie to są wady fizyczne? Kiedy możemy mówić o takich wadach?
Z wadami fizycznymi mamy do czynienia w sytuacji, kiedy rzecz, którą kupiliśmy, nie odpowiada albo celowi, do którego została zakupiona, albo nie posiada właściwości, o istnieniu których zapewnił nas sprzedawca, czy też w sytuacji, kiedy rzecz jest wydana w stanie niezupełnym, niekompletnym, a także w sytuacji, kiedy została niewłaściwie zmontowana, czy też uruchomiona. Takim przypadkiem najbardziej obrazującym jest na przykład sytuacja, w której kupujemy samochód i na przykład zostaliśmy zapewnieni przez sprzedawcę o określonym przebiegu. I może się okazać, że przebieg ten jest zupełnie inny, z reguły znacznie większy. To jest taki przykład właśnie wady fizycznej towaru.
Czy możemy o wadzie fizycznej mówić w takich drobnych sytuacjach, czyli na przykład kupujemy buty, zepsują się, nie wiem, podeszwa się odklei, czy to też się wtedy określa pojęciem wady fizycznej?
Oczywiście, to jest również taki klasyczny przykład. Każda sytuacja, w której następuje uszkodzenie towaru, tutaj akurat odklejenie podeszwy, czy oczywiście nie mówimy tu o sytuacji, w której do takiego uszkodzenia dochodzi w wyniku jakby normalnego użytkowania, tak? No ale jeżeli po miesiącu czy krótszym czasami okresie ten towar jest uszkodzony. W takiej sytuacji jest to również wada fizyczna.
Powiedzmy zatem, czym jest jeszcze wada prawna.
Z wadą prawną mamy do czynienia w sytuacji, kiedy na przykład rzecz nie stanowi własności sprzedającego. Na przykład pochodzi z kradzieży i w trakcie na przykład kontroli drogowej okazuje się, że samochód ma przebite numery i został wcześniej skradziony. Z wadą prawną mamy do czynienia również w sytuacji, kiedy rzecz, którą kupujemy, jest obciążona prawami osób trzecich. Na przykład jest przedmiotem czy to zastawu bankowego, czy to przedmiotem przewłaszczenia. To w sposób istotny ogranicza nasze prawa jako nabywcy. W związku z tym mamy do czynienia z wadą prawną, o ile oczywiście sprzedawca nie powiadomi nas o tych faktach.
A czy możemy mówić o czymś takim jak zwolnienie z rękojmi?
Z rękojmią nie będziemy mieli do czynienia w sytuacji, w której sprzedawca zawiadomił nas o istniejących wadach czy defektach rzeczy. W takim przypadku rękojmia nie będzie działać.
To chodzi o sytuację, kiedy na przykład kupujemy używaną rzecz i wiemy, że ona w jakiejś części jest zepsuta. Wtedy nie będzie obejmowała jej rękojmia?
Rękojmia będzie wówczas działała, ale nie w stosunku do tych wad, które zostały ujawnione. Jeżeli zatem sprzedawca poinformuje, że rzecz na przykład jest niekompletna, no to wówczas nie możemy po jej nabyciu reklamować, mówiąc o tym, że rzecz jest niezupełna, tak? Albo brakuje jakiejś części. Natomiast co do innych rzeczy czy wad, które nie zostały ujawnione, wówczas rękojmia będzie działała.
Czy zawsze, kiedy dokonujemy jakiegoś zakupu, to jesteśmy objęci tak zwaną rękojmią?
Tak, to jest istotne pytanie. Musimy pamiętać, że instytucja rękojmi wynika z przepisów kodeksu cywilnego. W związku z tym, o ile inaczej nie zostanie postanowione między stronami, zawsze dokonując zakupu, możemy być chronieni przez rękojmię. Trzeba pamiętać jednak, że zawsze możemy dokonać w drodze uzgodnień między stronami ograniczenia, rozszerzenia bądź też wyłączenia uprawnień z tytułu rękojmi. Rozszerzyć uprawnienia oczywiście oznacza to, że sprzedający daje nam więcej praw, aniżeli wynika z obowiązujących przepisów. Na przykład oferta pod tytułem satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy na przykład. Wówczas niezależnie od tych uprawnień, które mamy wynikające z przepisów prawa, na zasadzie dobrowolnego oświadczenia możemy na przykład w określonym terminie zwrócić towar bez żadnych konsekwencji.
To jest taka sytuacja, która w tej chwili występuje w sklepach sieciowych. Bardzo często jest informacja, że można dokonać zwrotu w ciągu powiedzmy 30 dni. I to nie wynika z rękojmi, tylko jakby z gwarancji, którą daje sklep, tak?
To wynika z rozszerzenia tych uprawnień, które wynikają z rękojmi. Może być też tak, że sprzedający ograniczy te uprawnienia poprzez zawężenie na przykład prawa do odstąpienia od umowy, czy też żądania obniżenia ceny, przy czym takie ograniczenie jest w zasadzie wyłączone, jeżeli chodzi o konsumentów, czyli osób, które dokonują zakupów w celach niezwiązanych z działalnością gospodarczą.
Jakie uprawnienia mamy z tytułu rękojmi?
Podstawowymi uprawnieniami z tytułu rękojmi jest możliwość po pierwsze żądania obniżenia ceny. Jeżeli się okaże, że rzecz ma wady fizyczne, na przykład ten nasz samochód, który kupiliśmy i gdzie okazało się, że ma znacznie większy przebieg niż rzeczywisty, czy też na przykład było zapewnienie sprzedawcy, że samochód jest bezwypadkowy albo że ma wszystkie części oryginalne, wówczas możemy żądać obniżenia ceny. Obniżenia oczywiście tu będzie zapewne konieczność zasięgnięcia wiedzy specjalnej w takim stosunku, w jakim rzeczywiście ten samochód z takim przebiegiem byłby warty w odniesieniu do samochodu na przykład powypadkowego lub też z znacznie większym przebiegiem. Kolejnym uprawnieniem jest prawo do odstąpienia od umowy. To dotyczy sytuacji, w której wada jest istotna. Na przykład samochód jest powypadkowy, tak? Albo rzecz nie nadaje się do użytku, na przykład zepsuła się, albo tak jak pani podała we wcześniejszym przykładzie, podeszwa się odkleiła w bucie, który nabyliśmy. Trzecim uprawnieniem jest możliwość żądania wymiany towaru w całości na nowy, a ostatnim jest żądanie naprawy towaru.
Czy jako konsument mogę sobie wybrać, z której formy chcę skorzystać? Czy trzymając się tego buta, czy mogę przyjść do sklepu i powiedzieć: nie, nie chcę obniżonej ceny, nie chcę wymiany na nowy produkt, chcę zwrotu pieniędzy?
Możemy oczywiście w pierwszej kolejności żądać czy obniżenia ceny, czy odstąpienia od umowy, natomiast sprzedawca ma możliwość zareagowania na to, to znaczy zaproponowania nam czy wymiany na nowy, czy też niezwłocznej naprawy. W takim przypadku nie będziemy mogli odstąpić od umowy, czy też żądać obniżenia ceny. Takie ograniczenie nie będzie miało jednak zastosowania w sytuacji, kiedy rzecz była już naprawiana, bądź też wada jest nieusuwalna.
To znaczy, że powiedzmy za drugim razem już mogę żądać zwrotu gotówki.
Tak jest. W takim przypadku, jeżeli rzecz była już naprawiana, naprawa się nie powiodła, możemy odstąpić od umowy i wnosić o zwrot gotówki.
Z doświadczenia wiem, że bardzo często sklepy dokonują tych zwrotów gotówki na tak zwane karty podarunkowe. Czy mam prawo żądać zwrotu gotówki dosłownie na powiedzmy moją kartę, na moje konto, czy muszę się zgodzić na to, żeby te pieniądze zostały przelane na kartę podarunkową, którą jakby nie było w tym sklepie dalej muszę wykorzystać?
Jeżeli korzystamy z rękojmi, to oczywiście możemy żądać zwrotu bądź gotówki, bądź też, jeżeli była płatność kartą, zwrotu przelewem na kartę. Sprzedawca nie może ograniczyć naszego uprawnienia poprzez nakazanie jakby wykorzystania tych środków w postaci chociażby wydania karty podarunkowej, czy też innego bonu, który można korzystać tylko w tej sieci. Możemy żądać zwrotu gotówki.
Czy rękojmia dotyczy też rzeczy używanych?
To bardzo częste pytanie i często też klienci nie wiedzą o tym. Tak, rękojmia obejmuje również rzeczy używane. Oczywiście z tym zastrzeżeniem, że te uprawnienia wtedy są nieco ograniczone z uwagi na to, że rzecz nie jest już rzeczą nową, jest używaną. Także te uprawnienia na przykład w przypadku obniżenia ceny muszą uwzględnić też fakt, że rzecz jest używana, czyli może nosić pewne cechy już, że tak powiem, zużycia. Natomiast nie zmienia to faktu, że tak jak w poprzednich przykładach, czy tego samochodu używanego, również możemy się domagać tych samych uprawnień, o których mówiłem, czyli obniżenia ceny, odstąpienia, jeżeli wada jest istotna, wymiany bądź też naprawy.
W związku z tym, jeżeli już musimy złożyć tak zwaną reklamację, czyli skorzystać z rękojmi, ile czasu ma sprzedawca na to, żeby tą wadę naprawić bądź też zwrócić nam pieniądze?
Przepisy nie regulują dokładnego terminu. Ustawa stanowi jedynie o tym, że sprzedawca powinien niezwłocznie, czyli w najbliższym, najkrótszym możliwym terminie dokonać stosownej naprawy z uwzględnieniem oczywiście okoliczności konkretnego przypadku. Inaczej będzie w przypadku naprawy samochodu, kiedy trzeba zamówić jakieś dodatkowe części czy dokonać stosownych oględzin. Inaczej będzie w przypadku oczywiście naprawy obuwia. Natomiast musi to być najkrótszy możliwy termin.
Czy od każdej umowy, którą zawrzemy kupując dany przedmiot, możemy odstąpić? Czy są sytuacje, w których nie możemy się wycofać z takiej zawartej umowy zakupu?
Jeżeli rzecz ma wady, uprawnienie do odstąpienia do umowy dotyczy tylko sytuacji, kiedy wada ma charakter istotny. Istotny, czyli krótko mówiąc, uniemożliwia korzystanie z rzeczy zgodnie z jej przeznaczeniem. Na przykład odkleiła się podeszwa buta, nie możemy w takim przypadku korzystać z niego dalej. Czy też następuje, nie wiem, zatarcie silnika w samochodzie, który nie nadaje się, czy nie kwalifikuje się do wymiany. Natomiast z wadą nieistotną mamy do czynienia w sytuacji, kiedy na przykład uszkodzenie rzeczy ma charakter bardziej wizualny. Na przykład rzecz została zarysowana albo nastąpiło ułamanie jakiegoś fragmentu, natomiast cała rzecz jako taka jest sprawna. Na przykład, nie wiem, w odkurzaczu ułamała się rączka, natomiast odkurzacz dalej jest sprawny i może być wykorzystany do tego, do czego został przeznaczony, bądź też na przykład doszło do jakiegoś niewielkiego uszkodzenia, otarcia. Wówczas mamy możliwość żądania obniżenia ceny, ewentualnie naprawy, natomiast nie możemy odstąpić od umowy w całości.
Co będzie w sytuacji, kiedy złożymy tak nazywaną przez nas reklamację do sklepu i nie będziemy mieli odpowiedzi ze strony sklepu, jakie jest ich stanowisko?
W takiej sytuacji w odniesieniu do konsumentów przepisy przewidują istotne ułatwienie, a mianowicie jeżeli konsument zgłosił żądanie, czy to obniżenia ceny, wskazując kwotę, o jaką żąda obniżenia, czy też złożył żądanie wymiany bądź odstąpienia od umowy, a sprzedawca w terminie 14 dni nie ustosunkował się do tej reklamacji, jak potocznie mówimy, wówczas przyjmujemy, że uznał to żądanie za zasadne. W takim przypadku oczywiście mamy do czynienia z daleko idącym uproszczeniem dochodzenia tych roszczeń, bowiem w takim przypadku sprzedawca powinien nam oddać stosowną kwotę, czy też zwrócić w całości, jeżeli odstąpiliśmy od umowy.
Kiedy tracimy prawo do skorzystania z tytułu rękojmi?
Okres rękojmi zgodnie z przepisami wynosi 2 lata dla rzeczy ruchomych i 5 lat dla nieruchomości. W takim przypadku, jeżeli wada się ujawni w tym okresie, a tkwiła ona uprzednio w tej rzeczy, możemy korzystać z tych wszystkich roszczeń, o których powiedziałem.
Bardzo często te pojęcia właśnie rękojmi, reklamacji, gwarancji mylą nam się. Jaka jest różnica pomiędzy rękojmią a gwarancją?
Różnica między rękojmią a gwarancją to przede wszystkim to, że rękojmia wynika z obowiązujących przepisów. Natomiast gwarancja wynika z dobrowolnego oświadczenia gwaranta. Innymi słowy, jeżeli gwarant nie wręczył nam na przykład przy zakupie towaru tak zwanej karty gwarancyjnej, bądź też z umowy nie wynika, że udziela nam gwarancji, w takim przypadku w ogóle nie mamy do czynienia z istnieniem gwarancji. Możemy natomiast w takim przypadku korzystać z uprawnień ustawowych, czyli z rękojmi. Może być również sytuacja, kiedy mamy do wyboru zarówno uprawnienia z tytułu rękojmi, jak i z tytułu gwarancji, czyli właśnie na podstawie oświadczenia sprzedawcy czy też producenta co do tego, jakie uprawnienia nam przysługują. Istotne jest również to, że możemy korzystać z uprawnień z rękojmi niezależnie od uprawnień z tytułu gwarancji.
Mogą one być inne?
Oczywiście, że tak. Mogą to być jak chociażby na przykład wskazana przez nas tutaj przykładowo oferta powiedzmy 30 dni na sprawdzenie produktu. Tak? To jest też nic innego jak możliwość udzielenia w ramach gwarancji, że jeżeli produkt nie spełni naszych oczekiwań, możemy odstąpić od umowy, czyli zwrócić po prostu, mówiąc krótko, towar bez żadnych konsekwencji.
Jakie są terminy wykonania gwarancji?
O to, jaki jest okres gwarancji, decyduje zawsze sprzedawca bądź też producent. Te okresy są bardzo różne i mogą być one zarówno krótsze, jak i dłuższe niż te, które wynikają z rękojmi. Jeżeli natomiast nie określono w dokumencie gwarancyjnym, jaki jest okres, przepisów kodeksu cywilnego wynika, że okres gwarancji wynosi nie mniej niż 2 lata.
A jeżeli chcemy skorzystać z rękojmi, powiedzmy przyczepię się tych butów, o których dzisiaj mówimy, idziemy do sklepu, to w jakiej formie musimy złożyć tą potocznie nazywaną przez nas reklamację? Czy musimy napisać pismo, czy wystarczy, że sprzedawcy ustnie powiemy, że chcemy skorzystać z rękojmi?
Przepisy nie określają formy zgłoszenia roszczeń z tytułu rękojmi, czy też, jak Pani powiedziała, reklamacji. Natomiast oczywiście zawsze dla celów, że tak powiem, dowodowych niezbędne jest to, aby te żądanie zostało zgłoszone w formie pisemnej, ponieważ przy dużych sklepach sieciowych, a także mniejszych, w formie ustnej możemy mieć później problem z ustaleniem, kiedy tak naprawdę zostało zgłoszone roszczenie i o jakiej treści, chociażby w konsekwencji tego milczącego uwzględnienia reklamacji. Jeżeli natomiast złożymy takie żądanie na piśmie, wówczas wiemy po pierwsze, w jakiej dacie zostało zgłoszone, a także czego tak naprawdę się domagaliśmy.
Jaki jest czas wykonania gwarancji?
Tak jak wspomniałem, to producent czy też sprzedawca określa w gwarancji, z jakimi roszczeniami mamy do czynienia i w jakim terminie będą realizowane. Natomiast jeżeli dokument gwarancyjny nic na ten temat nie mówi, zgodnie z przepisami gwarant, czyli krótko mówiąc sprzedawca, powinien ustosunkować się do tego żądania, czy też dokonać na przykład naprawy w terminie 14 dni od zgłoszenia takiego roszczenia.
Korzystanie z rękojmi zdarza się praktycznie każdemu z nas od czasu do czasu i zawsze, kiedy idę do sklepu, powiedzmy, zareklamować dany produkt, zastanawiam się, czy to ja powinnam udowodnić, że to nie ja zrobiłam błąd w trakcie korzystania z tego produktu, tylko jest to wada, którą ten produkt miał. Czy to po mojej stronie jest udowodnienie?
Przepisy przewidują istotne ułatwienie dla konsumentów w takiej sytuacji. Jeżeli wada ujawniła się w terminie roku od nabycia rzeczy, wówczas istnieje domniemanie, że to wada tkwiła w rzeczy kupionej przez nas. Innymi słowy, to sprzedawca musi udowodnić, że do wady czy do uszkodzenia do rzeczy doszło nie z powodu jej wadliwości, ale z powodu na przykład złego korzystania. To sprzedawca zatem musi nam udowodnić, że to my popełniliśmy błąd. Jeżeli tego nie zrobi, wówczas to my możemy domagać się tych roszczeń, na przykład odstąpienia.
Wszystkie informacje z dzisiejszego odcinka znajdziecie Państwo na stronie www.informacjeprawne.eu. Zapraszam.